Moi drodzy, tam kilka samochodów na polu stoi, ciężarówka, monitoring rozłożyli. Wiem stąd, bo ostatnio jak się zbierałem już przy aucie, to mnie zapytał, jak tam dojechać. I ja mówię, co wy? Myślałem, że to takie gogle street ten jeździ, a to po prostu takie kamery dookoła na takim jakimś wysięgniku, oni to rozstawiają i nagrywają, ale nieważne, słuchajcie, bo zaczynam film od końca, żeby wam powiedzieć, że zapraszam was na ten film, który będzie z dwóch części. Pierwsza część, ale druga na moim tym wielkim polu, powiem wam zawsze, <laughs> przyjdzie jakieś zaskoczenie. Tak było też dzisiaj. Także coś tam będzie do pooglądania i nie przedłużam. Po krótkim przerywniku zapraszam was po prostu na film. Moi drodzy, zobaczcie, to jest właśnie głęboki pooraniec. Totalnie przechodzone pole. Już nieważne dlaczego, ale po prostu tu zaczynałem, można powiedzieć, swoją, że tak powiem, karierę. Na tym polu już z Garetem. Więc byłem tu tyle razy, że po prostu tu jest obok napoleońskie pole tutaj. No ale tu obsiane, nie da rady wejść, nie? Ale nam chodzi dzisiaj o to pole, bo ja przez to pole idę na inne. Ale tutaj zacznę, myślę sobie, nie? I ten głęboki pooraniec, tak jak mówiłem ostatnio, daje jednak, powiem wam, efekty. Bo jest pierwszy efekt, jest moneta. Pięknie bije. Zobaczmy tylko jaka. Jakaś pewnie współczesna. No bo już tutaj powiem wam, na inne monety to ciężko liczyć. Chociaż to jest jakiś PRL chyba. 10 groszy zaczynamy. Nie widzę daty, więc tu nie będę... Nie wiem, siódmy kres, końcówka jest. Może 87? Nie wiem. 67? Ale raczej 87, jakby co, to pozdrawiam was gorąco. Niestety dzisiaj pada. Pada, pada. Ale jest ciepło. Co dziwne, jest ciepło. Także już mocno przedłużony ten wstęp. Zaczynam po prostu wykopki i jedziemy na inne pole, bo ja mam w zamyśle inne pole, nie tutaj. Dobra, słuchajcie, coś tu pokombinowałem z tą kamerą, ale nie wiem jak to, zapomniałem jak to się ustawiało. Chyba żeby nie było auto, a u mnie tam jednak nie było auto. Dobra, krótko, jestem na polu księżycowym. Też ekstremalnie wyszukane pole. Jest moneta, powiem wam. Jest moneta taka zajechana, pewnie PRL. Ale straszny, strasznie zajechany, nawet nie wiem co to jest.
Chyba 49 nawet mi się zdaje, że to będzie. Mamy drugą monetę. No i to pole to jest też przeszukane takie, powiem wam, ekstremalnie. Tylko że... Oj, czekajcie. Tylko że z Deusem chyba tu nie byłem. Tak mi się zdaje. Tu była droga i będziemy tu szli teraz wzdłuż tej drogi. Przestawię sobie trochę go i do następnego dołka jak będzie. Co jest grane, powiem wam. Nie, no chyba widzę jakąś krągłość, ale kolejny PRL już będzie chyba, zobaczcie. Jest w bryłce mała monetka. Cyk. 1 grosz. 49. No tego się nie spodziewałem, bo powiem wam, to jest takie pole fenolowe było. Nie, to 5 groszy jest. Mamy trzecią monetę PRL-owską, no ale jest, no sztuka, liczy się w ogóle tak w taki dzień smętny, nawet jak monety wpadają, to i tak trochę lepiej się robi na duszy. Także do następnego dołka. Czekajcie, bo słyszę taki szum w uszach. No nie dziwne, tu linie są, zobaczcie. A ja nawet nie przestawiłem już pole, to za mną to księżycowe, na nie tak mówią, księżycowe pole. Powiem wam, porażka. O, już lata chodzenia dały swoje. <laughs> No ale tutaj mam chyba monetę, zobaczcie. Czy nie moneta, bo też tak jakoś bije kulawo, ale to będzie chyba moneta jednak. Zobaczcie. Norma taka. O, jest fenol. Cesarstwo, rodzynek. Ja już jestem w drodze w ogóle jeszcze na inne pole. Boże, jak mi ten Deus wali. Także to jest tylko przejściowo i idę po prostu na jeszcze inne pole, bo powiem wam, ciężki dzień dzisiaj taki. Niestety, tamto pole to już chyba obsiane pole. Wygląda, powiem wam, marnie, jak tam wszedłem. Tak jakby to nie, no jednak widać te rządki. I może to rzepak taki ten siany teraz, to tak wygląda. Ale tu powiem wam ciekawostka, po drodze idę chyba do samochodu, bo zobaczcie, jak ja wyglądam. No mokro, pada cały czas, nie przestaje. I taka blaszka wpadła. Tam jest jakby napis LSR i taki jakby orzełek, ale coś mi to mówi to LSR. Kurde, co to było? LSR. No dobra, już objaśnione na pewno macie pod tym zdjęciem. Nie pamiętam, co to było, ale dobra, do następnego dołka jak będzie. Piękny sygnał PRL-owy dosłownie. Tutaj, a czekajcie, jeszcze wam pokażę ten sygnał. No, tak brzmiało, bo to słychać przez te słuchawki. Ja sobie tam podgłaśniam w postprodukcji, jak to się mówi. I można to usłyszeć, jak ktoś lubi te dźwięki.
Gdzie to jest? Dobra. Tu gdzieś jest. No było przecież. O, dobra. Śmieć. Moi drodzy widzowie, między tą kukurydzą a tym ugorem chciałem wam oznajmić, że to jest koniec mojej wędrówki. Stanę sobie na tle tej suchej kukurydzy i powiem wam, że dzisiaj było to, co było. <laughs> Była norma, ale oprócz tej normy nie było nic. Tyle pól obszedłem. Czuję się spełniony, czuję się zadowolony. Mam w nogach pewnie z 10 km na pewno. Ale na tych polach powiem wam, że same druty i polmosy. No nie spodziewałem się, że tak się to zakończy. Inaczej sobie założyłem dzień, ale tam w ogóle nic nie chciało wyjść. Także no nie przedłużam tego. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Nie odchodźcie od swoich urządzeń, bo będziemy kręcić zaraz do tego, co teraz mówię, następną część tego filmu, nie? Gdzieś. Nie wiem gdzie, oby tylko nie padało, bo jestem, powiem wam, przemoczony do koszulki. Cały mokry jestem. Także taki skwaszony dzień dzisiaj, ale nieważne, także zapraszam za 3 sekundy na następną część tego filmu. Także 3, 2, 1, 0, start. Zupełnie inny teren, ale powiem wam, że tak samo jak w poprzedniej części tego filmu zmierzam na pole i zamierzam po drodze odwiedzić jedno miejsce. No i już powiem wam, jest pierwszy sukces. Tutaj jest ten sukces. Pod samym drzewem. Gdzieś była krągłość. To? Nie. O, tutaj jest. Pewnie współczesna jakaś moneta. Tak, już widzę koronę, to będzie chyba 5 groszy. <laughs> Myślałem, że fenol. No, 5 groszy mamy. No i dobra, słuchajcie, to szybko obejdę, bo to taka mała polanka i ruszamy na pole. Kurde, znowu tak przyciemnia. No już wtedy ustawiłem, to dobrze było, no. Tu rozjaśnia, tu przyciemnia. Dobra, słuchajcie, jestem tu, gdzie, no, poznajecie. Kto ogląda moje filmy, poznaje to miejsce. Oczywiście wszystkich jeszcze, którzy tu siedzą i oglądają, ale z jakiegoś powodu nie nacisnęliście tej subskrypcji. No powiem wam, to nic nie kosztuje i tak tu siedzicie i czasem oglądacie, bo ja powiem wam szczerze, ja też mam takie kanały, co od czasu do czasu gdzieś tam wpadam, pooglądam chwilę, Ale powiem wam, daję subskrypcję, chociaż nie zawsze to oglądam. Nie zawsze, bo nie zawsze mam czas. Nie jestem w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Ale jak na przykład wchodzisz tu często i lubisz mnie oglądać, to jaki problem? Możesz pozostawić tą łapkę w górę, subskrypcję i jakiś tam, nawet nie musisz komentarza. Nie ma sprawy, jak nie chcesz, to nie, ale pamiętaj, że te rzeczy to są tak zwana nagroda dla twórcy. I ja tu mnie nakręca, ja dlatego chodzę i dla was cały czas tworzę, mimo niesprzyjającej aury, mimo zimy, lata i tam wiadomo, ale dobra. Dobra, bo już się rozgadałem. Patrzcie, pięknie zagrało, pięknie, ale co? No co mogło tak zagrać? Kurde, znowu. Myślałem, że mam PRL-a, powiem. <laughs> A to nie jest PRL. Patrzcie, tym razem jeden fenik. Pamiętacie, tu był jeden halerz dwa filmy temu, a teraz z DDR-ówka. Kurde, myślałem, że mam tego PRL-a naprawdę. <laughs> No i dobrze, powiem wam, nietypowa moneta, chociaż DDR-ówek bardzo blisko. To tych monet stosunkowo mało, bardzo mało, więcej chyba międzywojnia znalazłem niż tych monet praktycznie z zagranicy, która jest 20 km stąd i tam był właśnie DDR, tak zwana Deutsche Demokratische Republik. <laughs> Także do następnego dołka. Kurde, ten pryska jakimś gównem, czuję to nawet nieraz, ale dosyć nisko leci. No i rozwiewa to trochę wiatr. A akurat wiatr mi w gębę wali. Od niego. Tutaj, zobaczcie, pająk idzie. Dobra, ale pająk to pająk. Widzicie to? Ale to daje mi na współcześniaka znowu. To nie jest dźwięk na fenola, powiem wam. Chyba że się mylę. No i trzeba będzie to zobaczyć. Nie, to nie będzie, powiem wam, ten współcześniak. Bo to będzie... Uwaga! Jednak to będzie jeden fenol, aż dziwię się. Aż się dziwię, jak to dawało. Nie, zobaczcie, jeden fenol, cyk, na płasko. A, ja wiem. I tak nie zobaczycie. 58. Słabo, jak na arseniaka. Matko bosko, powiem wam, co to za sygnał był. Kurde, jak nie będzie 5 fenoli, to będzie 10 groszy. Czerwona, zobaczcie moneta. Czerwone monety tu się normalnie znajduje. Ale powiem wam, że tu nic nie widać.
Albo moje oczy już nie widzą, ale to będzie chyba 5 fenigów. Cesarstwo niemieckie, tak mnie się wydaje, powiem wam. Kurde, <laughs> powiem wam, sygnał jeszcze gorszy jak ten fenol. Chciałem fenola dla porównania drugiego znaleźć, żeby wam porównać, ale tutaj powiem wam, że ja nie widzę dokładnie. Nie, chyba będzie 5. O tak, jest piątka, dobra. Zajechaniec totalny, jak dzisiaj wszystkie i jak w poprzedniej części te monety też. Oprócz tego fenola z DDR-rówka, także lecimy dalej. No i patrz ta się na to. Ty, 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 ty. Tu gra, tu gra. Patrzcie tu. Dobra, co tu gra? Czekajcie, widzę owal, może być guzik. Może być moneta. Ale raczej guzik. Kurde, myślałem, że moniak. Ale powiem wam, że dobrze, że moneta. Tak, że dobrze, że guzik. <laughs> Dobrze, że guzik. Bo tu guzików nie ma, tutaj jest taka monotonia na tym polu. Tu tylko moniaki i moniaki. Perele i fenole. A guzików mało. No a jednak pole, nie? To powinny być te guziki. No. Dobra, słuchajcie, jest dźwięk. Spróbujemy. Bo to taki fenolowaty dźwięk.
Jest? Jest! Patrzcie, tutaj. Kurde, no ale tutaj tym razem będzie złota moneta. Złoto Weimaru. Patrzcie, ile ja tu razy po tym polu chodzę. O, jest piątka. No, ale powiem wam, zobaczcie, jak już te drzewa już, no już jest kiszka, już jest, jak te drzewa już się takie zrobią szare, ciemne, to już będzie, powiem wam, tylko gorzej. Powiem wam, że jest kolejny moniak. Jest fenol. No ale ten fenol to już ładnie bił. Zaraz porównam wam te dwa fenole. Zobaczycie, jaka różnica jest. No dobra, słuchajcie. Tu jest ten po prawej teraz znaleziony. 70, jak widzicie. A tu jest ten po lewej, co wtedy tak mi ciulowo bił. 59, więc jak widzicie, fenol fenolowi nierówny. Na pewno różnią się datami. Na pewno różnią się tam stopem. I kolorem nawet się różnią, bo ten wyszedł taki ładny zielony. W patynce takiej zielonej. 1807 coś. Nie widzę końcówki, a ten ma 1900. O, widzicie? Czyli tamten jakiś końcówka XIX wieku, a ten początek XX. Tak. Także mamy fenola. <laughs> Bez fenola nie wracam, a nawet dwóch i trzech. Dobra, teraz pytanie, co to jest? Tutaj. Kulawy dźwięk, tak samo. He! To jest ten niby arseniak, słuchajcie. Chociaż ten jakiś ma taki szary kolor. Znaczy, ja nie wiem, czy to nie jest arseniak, bo ciągle jakoś nie miałem czasu sprawdzić tego. Chociaż ten, powiem wam, naprawdę wygląda jak arseniak. Nie ma tego zielonego takiego tego. Może jest to arseniak, tylko wiecie, ja myślę sobie cały czas o tych moich kwiatkach. A może takiej odmiana też była, nie? Także mamy, no można powiedzieć, to fant dnia chyba będzie. Bo na razie nic lepszego nie było. Plątał się, plątał tym traktorem i znowu pojechał z tą beczką tutaj smrodzić. A tutaj sygnał tragiczny.
Ale powiem wam teraz, to może i nie taki tragiczny. Po wierzchu, patrzcie co było. Już miałem sobie odpuścić, mówię to drucik. Nie mogłem tego namierzyć, a tutaj taki arseniak. O, malutki. Z cyckiem, <laughs> jak ja to mówię. No i dobra, powiem wam, że no już jest dzisiaj dosyć tego na film, bo i ta pierwsza część tam z tego pola. No i dzisiaj, nawet dzisiaj tylko już była norma, ale jeszcze mam tyle czasu, że powiem wam, czekam cały czas na może jakieś sreberko, marzy mi się jakieś byle co, może silver grosza nawet, albo jakieś coś fajnego, co pozwoli zakończyć fajnie ten film, ten wypad, także do następnego. To się tak ładnie świeciło i tak ładnie biło, mówię, co to jest? Czekajcie, gdzie ona jest? O, tutaj rzuciłem. No patrzcie, pierwszy rzut, złota moneta. Weimar, mówię, nie, nie Weimar, bo to jest 10 groszy. <laughs> Kurde. Co to dostało takiego koloru? Szkoda, powiem wam, że nie Weimar. No ale już dzisiaj PRL, powiem wam, z poprzedniej części 7.1, zdaje się. Jakby co, to was pozdrawiam gorąco, 7.1 wszystkich. Dobra. I jeszcze jeden guzik, zobaczcie. Taki. Byle jaki. Dobra. Widzicie tą dziurę? <laughs> Na dnie coś jest. Jest na pewno kolorek. Po drodze był guzik, chyba Ludowe Wojsko Polskie, takie mały. Przed chwilą dosłownie, ale go nie nagrywałem, bo mi się nie chciało, taki zajechany. Może wam pokażę gdzieś. No i co, zabieram się do kopania tego, co tutaj jest. Jest coś duże i okrągłe, powiem wam. Niestety. No, nadzieje były duże na koninę, a spełzło na niczym, bo to jest chyba nic. Z dziurką. Może to był zegarek, może tarcza była, nie wiem. Nic tu nie widać na tym. <laughs> Kurde. Dobra, jeszcze chwila, powiem wam i kończę. Kurde, przed samym zejściem z pola już nagrałem podsumowanie. Tutaj była moneta i grosz wyskoczył i nagram go jeszcze, był grosz. Wcześniej były te dwa grosze, nie pokazywałem, no ale już grosza pokażę. Ku pamięci dla pana Antoniego Pietkiewicza. To jest na pewno 49, także jest tych monet dzisiaj, powiem wam, no jest koło, nie wiem, 10 chyba nawet, tak sobie myślę.
Dobra, powiem wam, że ostatnia rzecz dzisiaj. Chciałem tam podejść, ale tam psy biegają. No i boję się, że te psy wyskoczą po prostu zza płotu na mnie tam i kurde, nie wiem, bo tam w ogóle nie widzę płotu tam przy tych gospodarstwach. A tam wiecie, im bliżej domów, tym bliżej może, tym więcej rzeczy. A tutaj mamy, po drodze mamy plombę. No i dobra, jest różnorodność, jest trochę tego, było to co było. Nie było takiego wow, o tu jest orzełek. Schonnebeck zapewne ta plomba. Nie było takiego wow, na co ja czekałem. Czekałem i się nie doczekałem. No to taki po prostu taki standardowy wypad w moim wydaniu, można powiedzieć. Pierwsza część taka niemrawa, tam ledwo, ale deszcz i w ogóle takie warunki. Dzisiaj gorąco, mimo że taka pogoda, to powiem wam, jest bardzo gorąco jak na tą porę roku. No i powiem wam, że tyle, no. Będzie jak będzie, no może następnym razem się uda coś lepiej. Zobaczymy. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Film będzie na pewno długi, ale czasem tak się zdarza, także pozdrawiam was gorąco i zapraszam oczywiście do następnego filmu. Na razie.